Halo, halo. Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku będę odbierać skina SpongeBoba, jak właśnie widzicie. Od razu sobie zrobię screena. Będziemy odbierać tego jakże przepięknego skina do El Primo, czyli SpongeBoba. Niezmiernie się cieszę z tego, no bo on jest ładny w miarę, ale nie jest on top 1 skinem SpongeBoba. Za chwilę wam ściszę tą muzykę i dam swoją, ale o, ten skin jest przepiękny. SpongeBob El Primo. Zdjęcie zrobiłem, to wyposaż od razu. To ściszyć, bo to mi nie jest potrzebne obecnie. Jeszcze zanim przejdziemy do pewnej rzeczy, to pokażę wam coś, co dzisiaj mam w sklepie. Okej, co dzisiaj mam w sklepie? Jessie, fajna Jessie. Tutaj mamy Leonika. Fajny też Leonik, ale Jessie lepsza. Byrona, takiego dosyć darmowego. Jakieś tutaj jest takie o rzeczy. No i oczywiście darmowe rzeczy. Ale zapytajcie się, ale gdzie mój Happy Meal? No, mój Happy Meal już nigdy go chyba nie ujrzę. No bo już takiego o wszystkie odebrałem. Bo mam wszystkie już. Więc też chciałem się tym pochwalić. I widzę, że tutaj God Edgar bardzo lubi pisać, jak i jeden ziomeczek. Ale chciałbym jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Flarek. Flarek, Flarek, Flarek. Jak to widzisz, Flarku, to chciałbym ciebie zaprosić, ponieważ jeszcze raz, jak to oglądasz, to wejdź na Discorda, jak będziesz mógł, i wyjdź do mnie, zadzwoń. Ja ci wyślę pewien kod, link do serwera na Discordzie, który ci pozwoli wbić na Złote Pioruny. Serwer, który jest dla klanowiczów. To, co mi wiadomo, to brakuje mi tylko ciebie. Chociaż nie wiem, jest tu 30 osób, ale chyba nie wszystkie są. Więc jak będziesz, to wejdź po prostu do mnie na Discordzie. Tak jak teraz odbieram jeszcze tutaj pieniążki darmowe, darmowe pieniążki, krabo pieniążki.
Tutaj jeszcze odbiorę to, to też się przyda, bo jeszcze całego challenge'u nie mam. Ale dzisiaj to dobiję jeszcze na tym skinie. Mam nadzieję, że El Primo będzie to szybkie, pokażę wam tylko jedną gierkę, bo pewnie jeszcze kilka gierek będę musiał nie zagrać. Aczkolwiek, no, pokażę wam, jak on jest. Bo wiem, że jeszcze pewnie nie wszyscy was, którzy oglądają ten film, jak o ile ktoś go obejrzy, nie mają jeszcze tego skina jakże pięknego, a mały jest gameplay tym skinem. Z tego szukam, czy mam jakiegoś na El Primo? El Primo? El Primo. Tu jest El Primo. Ja do niego nie mam żadnego zadania, więc będę musiał nim trochę zagrać. Ale zagrajmy pierwszą rundkę, zobaczycie, jak się nie gra. Niestety wy nie będziecie mogli nim zagrać. Znaczy będziecie mogli, jak go odblokujecie. O ile go odblokujecie, albo go już macie. Napiszcie w komentarzu. A ja teraz oczywiście zobaczę, jak się nim gra. Pierwszy raz jeszcze nie widziałem jego ataków nawet. Ulta w sumie też nie widziałem, ale widzę, że atakuje. Czemu atakuje? A chyba pięściami swoimi. Czy to nie wiem, co to jest. To ze mną Skalmar idzie, którego też dzisiaj będę mieć. O jest, o nie, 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 dobra. Oj, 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 oj. Pearl jakby nie miała tego. O, dobra. Dobry Mortis. Skibidi Mortis. No tam jeszcze konik jakiś idzie sobie pofarmić, że tak to ujmę. No to sobie nie mam oczywiście. Głupia rzecz? O, ale dobra, to nie było głupie. To było głupie, bardzo głupie. Bo Barry został sam, a on nie da rady. Nie da rady. Ledwo wyszedł z tej strefy. I Domek dobija. O Jezu, ale tragedia. Dobra, to może to przetestuję na sejfie. Albo na 5 na 5. Zobaczymy, jak się gra nim na 5 na 5. To pokażę wam jeszcze jedną gierkę, bo niestety no, nie było mi dane przejść tamtej gry, przez to, że mieliśmy konika, który wolał zamiast się bić, czy tam nas leczyć, wolał po prostu zbierać kubek, co nie jest złe, aczkolwiek do tego trzeba inny team. Aha. On jest szybszy. El Primo.
Ma taka mało, tak mało ma. Dobra, S, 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 S. Pierwszy gol jest. GT Turbo jakieś. Strzeliło. GT Turbonix. O, dobra, załatwiony, załatwiony. No i jest win. Czy dostanę z tego 200? 200 punkcików dostanę? Raczej nie. No właśnie. <laughs> 40. Ale mogę otworzyć też Easter Dropa. No i w sumie co? Jak widzicie, wszystko tutaj oprócz gemów i na przykład tej emotki. No niestety czasem mi się zdarzyło odebrać coś przypadkowo. Ale to nic, to nic. Więc dzisiaj będę mieć taki tytuł, 3 skiny i legendarny set. Więc widzimy się dopiero, jak będę mieć już 50 level. Także do zobaczenia za sekundę. Okej, widzowie, właśnie dobiłem moje upragnione 20, 200 nawet wręcz powiem, raczej 50 teraz kredytów. Więc mam już cały karnet plus legendarny Star Drop, więc może zacznijmy od samego początku. Nie będę przedłużać, po prostu to zrobię. Zacznijmy od emotki. Fajna emotka SpongeBoba, może jakiś użyję kiedyś. Kredytów na razie wolałbym nie zbierać, bo wolę sobie je zostawić na Kenjiego, ale już coiny i na takie rzeczy mogę zabrać, no bo co ja będę tutaj kisić? Przecież i tak. I tak będę musiał je kiedyś odebrać. A na Kenjiego się takie przydadzą. Takowe się przydadzą. O, krab burger. Burger. Odbieram wszystko fastem, no bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał nie wiadomo ile. Oczywiście. Dlatego też wszystkie kredyty zostawiam, ale wszystkie inne rzeczy typu blinki i inne takie odbieram, bo nie będę sobie kisić po prostu w gecie przez wieczność. Początek SpongeBob. Więcej kredytów, więcej coinów, więcej blinków. John Cena jako SpongeBob. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale ta emotka właśnie o ta jest nawiązaniem do John Cena, jako że umięśniony, siłacz i no. I on też silny. Przynajmniej tutaj. Dobra. Nie, to jeszcze nie będzie tutaj. To jeszcze normalnie coiny są. Emotka. I odbieramy chyba pierwszego skina, ale zanim to wolałbym chyba to odebrać. No i niestety te kredyty muszę. Jak widzicie, niedużo mi brakuje, bo 1400. No ale nic na to nie poradzę, więc odbieram pierwszego skina. Pierwszy skin cudowny. Nie miałem żadnego jeszcze skina do Mortisa, więc ten będzie pierwszym, ale tak jest przepiękny.
Odbieramy drugiego skina. Jest to tym razem chyba biały? Tak dobrze pamiętam? Niebieski Kalmar Mortis. Pamiętam chodzi. No i chyba tego będę używać, tego właśnie niebieskiego, bo ja lubię niebieski. No i ostatni Kalmar. Zwyczajny po prostu. I tego kontynuuj, bo tego nie chcę. A, ale to na cegiełkę to ja sobie założę. Odbierz kanciastoporty, będę też używać. No i co? I przyszła ta chwila, na którą ja, wy i w sumie każdy czekał. Czyli na otwarcie legendarnego Stardropa. Nie przedłużam, zostawcie łapkę w górę, subika, zostawcie komentarz. No ja otwieram. Proszę, proszę postać. Skin do Pam. Wyposaż, nie miałem jeszcze żadnego skina. Nie powiem, że się z tego nie cieszę, no bo cieszę się w miarę. Aczkolwiek mogło być lepiej, mogło być lepiej. Nie to, tylko tytuły, tytuły. A tytuły. Kanciastoporty. Well, ja was zapraszam na kanał do Jolteosa i do Flarka. Niestety kanał Jolteos i Flarek, jakby to powiedzieć, troszkę mu się umarło, bo chłopacy ze sobą nie chcieli współpracować zbytnio. Także no cóż, ja na to nic nie poradzę, no i zapraszam was na ich kanały do zasubskrybowania i do zalajkowania najnowszego filmu ich i do tego filmu. Zostawcie suba u nich i u mnie. No i nie przedłużam, no i elo.